Witam, witam. Ostatni dzień urlopu dzisiaj, więc wykorzystuję. Bo szkoda siedzieć w domu, ładna pogoda jest. Więc jadę sobie w jedno miejsce. Nie wiem, czy znajdę. Tak jadę w ślepo. A jest to wieś Widmo. Opuszczona wieś, bo tam jest, była kopalnia. No i ludzie musieli się wysiedlić. I stoją puste budynki, ale nie wiem, czy znajdę, zobaczymy. Właśnie znajduję się we wsi Widmo. Jest to opuszczona wieś, opuszczone budynki mieszkalne, gospodarcze. Dlategoż, iż to była kopalnia. I to są wszystkie tereny kopalni. I tu zostali ludzie wysiedleni. Także nie ma tu żywej duszy, są tylko puste budynki.
Cisza, ani żywej duszy.
No i dobra, to chyba wszystko. Tam już jeden budynek był, ale ktoś tam chyba chodził. To zrezygnowałem z tego. O, tam taki budynek widać. Ale ktoś tam był. No dobra. Obejrzałem Widmo wieś. I teraz tak sobie myślę, że chyba sobie skoczę do Uniejowa. I tak chyba zrobię. O, proszę bardzo. Jeździłem tu już kilka razy. Chociaż ostatni raz tu jechałem bardzo dawno. A tu jakiś cmentarz ewangelicki. No proszę bardzo. Może był tu, może na pewno tu był zawsze, tylko pewnie był zarośnięty. I nie było nic widać.
Nieraz tak właśnie jest, że jedziesz w konkretne miejsce, a po drodze zawsze coś ciekawego się znajdzie. A że ja lubię takie miejsca, to zawsze sobie wstąpię. No, sześćdziesiąt kilometrów do Uniejowa. Tam chwilę posiedzę, zjem hot doga i będę wracał do domu. A na razie jeszcze dziesięć kilometrów przede mną. Już widzę Uniejów. Także jest dobrze. Coś tak wiaterek wieje. Nie wiem, czy to jest z boku, czy pod wiatr, czy z wiatrem. A tu jakiś sprzęt. No. Był hot dog w Uniejowie. Teraz zimne piwko, oczywiście zero zero. I jestem już na wylocie na trasę dookoła. I śmigam już prosto do domu. No i tyle. Także ja sobie piję w cieniu i jak wypiję, to ruszam dookoła. I to będzie na tyle dzisiaj. I ruszamy do domu. <clears throat> Tylko trzydzieści. Nie wiem, gdzieś się pali albo wypadek. Jechały chyba trzy straże, teraz karetka. Ciekawe. Korek na autostradzie. Ciekawe, co tam się stało.
No i co? No ja jestem już na wysokości Chełmna. Także mogę się z tego malowniczego miejsca pożegnać. To tak jadę już któryś raz tą samą drogą, to nie będę nagrywał ciągle tego samego. No, fajnie się dzisiaj jechało. Z osiemdziesiąt chyba wpadnie kilometrów, teraz mam siedemdziesiąt. To osiemdziesiąt z groszami powinno być. Także na luzie. Super. Ostatni dzień urlopu fajnie spędzony. Zamiast siedzieć w domu, to chociaż sobie pojeździłem jeszcze. Także co? Do następnego razu. Nie wiem, czy raczej już do końca lipca chyba nic już chyba nigdzie nie wyjadę, ale w sierpniu jakiś tam jeszcze chyba tydzień urlopu sobie wezmę. To jeszcze mam w planach jedno miejsce. Stary dwór, czy ruiny dworu. No. Także do następnego razu.